Witam Was bardzo serdecznie w drugiej odsłonie filmu produktowego. Dzisiejszym produktem, z którym będziemy pracować, są piękne tekturowe elementy, cieńsze niż ostatnio i na pewno nie samoprzylepne, firmy KaiserCraft z kolekcji Lulu and Roy. Są to przepiękne elementy, które będą się nadawać zarówno do kartek, jak i do skrapów. W sumie sądzę, że były one przede wszystkim stworzone do ozdabiania właśnie skrapów, ale myślę, że dzisiejsza kartka, którą będziemy z nimi robić, będzie również piękna. Do stworzenia kartki e, przygotowałam e, w sumie resztkę papieru, który mi został. E, jest to firma Bobany. Bobany. Back to back. Kolekcja Love Letters. Tak wygląda z drugiej strony. A więc zabieram się do przygotowania elementów na kartkę. Wszystkie elementy do zrobienia kartki mam już przygotowane. Mam bazę. Mam nadzieję, że się przyzwyczaicie do tego, że to, co naklejam de facto na, na tą prawdziwą, że tak powiem, bazę, nazywam bazą. Mi jest tak po prostu wygodniej. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. Przygotowałam również paski, które są wysokości dwanaście centymetrów, tak jak nasza baza. Jeden z nich potraktowałam z dwóch brzegów cudownym moim kochanym dziurkaczem Marty Stewart, a dwa z nich z jednej strony tylko. Będą nam też potrzebne oczywiście moje ukochane kosteczki trzy D. Ćwiek. Wybrałam taki piękny, niebieski, perłowy ćwiek, który mi już leży, leży, leży i wreszcie doczekał się swojej roli w moim życiu. <laughs> Oraz wybrałam trzy elementy z naszych tekturek.
Jest to taka kompozycja kwiatowa, kwiat z liściami i super, super napis. Old friends are the best friends. Będzie nam też potrzebny klej i no zobaczymy, może i nożyczki. Także zabieramy się do pracy. Karteczka jest już gotowa. Mam nadzieję, że efekt Wam się podoba. Mnie bardzo zauroczyły te tekturki i karteczka bardzo przypadła mi do gustu. Jeżeli korzystaliście lub będziecie korzystać z tych tekturek, bardzo proszę podlinkujcie zdjęcie. Bardzo chętnie zobaczę Wasze prace i skomentuję. To tyle na dziś. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia. Pa, pa!